Hej, tu Juszes. Bardzo cieszę się, że spodobał Wam się mój film o trikach urodowych. Nawiasem mówiąc, jeżeli ktoś jeszcze tego filmu nie oglądał, to zapraszam gorąco, gdzieś tu się wyświetli i będzie link w opisie. A w tym filmie postanowiłam podzielić się z Wami kolejnymi dziesięcioma trikami, ale tym razem takimi, które przydadzą Wam się w kuchni, a przydadzą się przede wszystkim tym osobom, które tak jak ja są na diecie wegańskiej. Bez zbędnego przedłużania, jeżeli jesteście ciekawi, jakimi trikami chcę się z Wami podzielić, to zapraszam gorąco do oglądania. Często słyszę narzekanie, że mleko roślinne jest za drogie albo za trudno dostępne. Nie martwcie się jednak, mleko można z łatwością wykonać w domu. Najprostsze jest chyba zrobienie mleka owsianego. Wystarczy zblendować płatki owsiane, obojętnie czy to błyskawiczne, czy zwykłe, z wodą w proporcji jeden do dwóch, czyli jedna porcja płatków na dwie porcje wody. Dodatkowo, jeżeli chcecie, możecie takie mleko dosłodzić. Ja lubię dodawać na przykład syrop daktylowy. I jeszcze jeśli chcecie, to możecie to mleko przecedzić przez sitko, żeby nie latały w nim żadne drobinki płatków owsianych, ale ja szczerze mówiąc nawet wolę, kiedy coś tam jeszcze w tym mleku pływa, bo wydaje mi się wtedy bardziej treściwe. Poza tym nie przeszkadza mi to, bo ja i tak nigdy nie piję mleka samego sobie, tylko po prostu dodaję mleko do jakiegoś smoothie albo do jakichś innych przepisów. Jak więc widzicie, przygotowanie mleka roślinnego w domu to jest naprawdę prosta i niedroga sprawa. W domu możecie przygotowywać też inne mleka roślinne, na przykład kokosowe czy nawet ryżowe. I z płatków owsianych tak samo można zrobić bardzo łatwo i bardzo szybko mąkę owsianą, która później może przydać Wam się przy najróżniejszych wypiekach i innych przepisach. Mąka owsiana jest świetną, zdrowszą alternatywą dla zwykłej mąki pszennej. I aby ją wykonać, musimy po prostu zblendować płatki na drobny proszek. Wszyscy zapewne uwielbiają smak granatu. Ja osobiście bardzo lubię dodawać granat podczas robienia różnych soków owocowych. To jednak, czego bardzo nie lubię, to obieranie granatu. Za chwilę się jednak z Wami podzielę najprostszym i najszybszym sposobem na to, aby pozbyć się całej zawartości owoca ze skórki. Owoc przekrajamy na pół, a następnie nacinamy dookoła. Dzięki temu mogę wywinąć mój granat i aby usunąć wszystko ze skórki, wystarczy dokładnie ostukać owoc.
O dziwo, kolejnym zagadkowym owocem jest banan. Jeżeli podczas obierania banana zdarzyło Ci się całkowicie go wymiętosić, zmiażdżyć, to zapewne dlatego, że próbowałeś otworzyć go od niewłaściwej strony. Banan powinno otwierać się od dupki, a nie od tej strony, gdzie jest ogonek. Jednocześnie otwierając banan od tej strony, od razu y, mamy ten czarny czubek złowieszczy, więc y, na pewno będziemy pamiętać, aby się go pozbyć, a jedząc banan z drugiej strony możemy zapomnieć się i zjeść go razem z czubkiem, chociaż uspokajam Was, nawet jeżeli zjecie czarny czubek od banana, nic Wam się nie stanie, to, że zarazicie się w ten sposób jakimś egzotycznym pasożytem, to tylko i wyłącznie mit. Tak czy siak czarnego czubka warto się pozbyć, chociażby ze względu na jego smak. Jeśli jednak zdarzy Wam się zjeść ten czarny koniuszek, to jednak nie panikujcie, nie musicie jechać na pogotowie. Prawdopodobieństwo zarażenia się czymkolwiek w ten sposób graniczy z cudem. Skoro mówimy o bananach, czy wiecie, że są one świetnym zastępnikiem jajek? Tak, dokładnie. Jeżeli widzicie jakiś przepis i smucicie się, o nie, nie mogę go zrobić, bo nie jem jajek. Otóż możecie go zrobić. Każde jajo wystarczy zastąpić połówką banana bądź łyżką masła orzechowego. Są też inne możliwości zastąpienia jaj. Niektórzy przygotowują na przykład nasiona chia namoczone w wodzie, albo można kupić takie gotowe pudrowe saszetki zwane wegańskimi jajkami. Dla mnie jednak najlepiej sprawdzają się właśnie albo banany, albo masło orzechowe. A skoro już mówimy o zastępnikach odzwierzęcych produktów, to czy wiecie, że masło można zastąpić awokado? Awokado ma równie kremową konsystencję i świetnie nada się do wypieków. Teraz bardzo ważne pytanie. Czy wylewacie wodę z ciecierzycy w puszce albo w słoiku? Jeśli tak, to popełniacie ogromny błąd, ponieważ tą wodę można wykorzystać do zrobienia przepysznych kremów, wegańskiej bitej śmietany, a nawet do zrobienia wegańskiej bezy. Wystarczy zmiksować naszą wodę z ciecierzycy na pianę, a następnie dodawać cukier puder w proporcji jeden do jednego. Następnie bezy układamy na blaszce i suszymy w piekarniku nagrzanym do stu dwudziestu stopni Celsjusza co najmniej godzinę.
Ciecierzycę możemy natomiast wykorzystać do przygotowania przepysznego falafela. Wystarczy zblendować trzy łyżki wcześniej przez nas przygotowanej mąki owsianej, odcedzoną ciecierzycę, trzy łyżki oleju kokosowego, natkę pietruszki, sól, pieprz, paprykę wędzoną, garam masala i cebulkę. Następnie z przygotowanej masy formujemy małe kuleczki i nasze falafelki pieczemy dwadzieścia minut w dwustu stopniach Celsjusza. W międzyczasie możemy przygotować przepyszny pomidorowy sos. Od robienia jakichkolwiek rzeczy z pomidorami w domu wiele osób zapewne odstrasza to, że trzeba je obierać i albo rezygnują wtedy z przepisu, albo sięgają po pomidory z puszki, które już były wcześniej obrane. Jednak słuchajcie, obranie pomidorów to naprawdę nie jest nic trudnego. Pomidory najpierw nacinam dookoła, umieszczam w misce i nabijam na widelce. Następnie zalewam je gorącą wodą i po chwili możemy już bez problemu ściągać skórkę i zrobić nasz sos. Na sos składają się oczywiście pomidory, podsmażona cebulka, awokado, które sprawi, że sos będzie bardziej kremowy, sól, pieprz i płatki drożdżowe. Wszystko blendujemy i gotowe. I ostatni trik tyczy się sałat, jakiejś innej zieleniny, która jak wiadomo szybko się psuje. Zdarza się, że jednego dnia otworzona paczka, następnego dnia już jest pełna takich oklapłych, zwiędłych, wilgotnych, no po prostu obleszkowych liści. I winowajcą jest tutaj właśnie wilgoć, która przyczynia się do tego, że nasza zielenina szybciej się psuje. I aby nasza sałata dłużej była świeża i pięknie wyglądała, wystarczy przechowywać ją w pudełku lub misce zamiast w plastikowej torbie i przykryć ręcznikiem papierowym, który będzie wchłaniać wilgoć.
I to już wszystko, co miałam Wam do pokazania w tym filmie. Mam nadzieję, że moje triki bądź przepisy Was zainteresowały i sami zdecydujecie się z nich korzystać albo wykonać falafel albo wegańską bezę. Jeżeli zdecydujecie się to zrobić, to koniecznie później dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło i czy Wam smakowało. I możecie też napisać, czy Wy macie jakieś swoje sprawdzone triki, które przydają się podczas gotowania. A jeśli chodzi o ten film, to z mojej strony by było na tyle. Jak zawsze zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i Snapchata. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!